Zapraszam na część druga.
Rozjebańcu.
Chwila, chwila, co to za muzyka? Czas na prawdziwych.
Rozjebańcu.
Kurde.
Kurwa!
Kurwa.
Kurwa! Kurwa!
Kurwa, kurwa, pierdolę.
Kurwa!
To ja rozumiem.
Zajebiście, stary. Gonię go, kurwa.
Kurde, rush B, suka.
Idą na B. Jest nie w wentach, tylko w tej. No, kasą?
Ja i?
Jestem typem. Jak chyba kurwa tą łysą banię.
Co jest?
Jest tam ktoś?
Gówno, gówno widać.
Nie.
Myślałem, że ktoś będzie pod ciężarówką, a to chuj. Masakra.
Co to jest zaganiany? Co to?
Kurwa!
Nieważne skąd by szedł, to jak zabijasz typa, to siedzisz w tym samym miejscu już. Ja go pierdolę.
Palą drzwi, palą drzwi.
Dzwonią dzwonki sań.
Sorry, Michał. Uwaga. O kurwa.
<laughs>
Ja też to mam zbugowane. Chodźcie masz drugą stronę, bo ja mam nie mogę odkryć.
Drugiej.
Nie.
Ty jak on może być?
Ja kurwa umieram przez takie coś.
A jak on...
Alaf. Nie, nie.
Tak.
Wow. Lewo, lewo.
To był on.
Góra, góra.
Skanuj przez ten.
On już leży.
Gdzie?
Czas,
On padł, on
Dobra.
czas, czas, czas.
padł.
Gdzie?
Czas. On umarł.
Na rampie moim zdaniem, na rampie.
Aha, czas.
O, jednak nie.
Nie. Gdzie jest ta paka rozjebana?
Czas.
W dżungli jest.
Czemu on ma Zeusa?
Zdążę?
Zdążysz, nie przeryw. Tak, zdążysz.
Ma styk, bo plan trwa 3 przecinek ileś tam.
No. Będziesz szedł CT.
7?
Mhm.
CT.
Nie.
<coughs> Chyba.
Mi też się wydaje, że wyjdzie od CT.
Nie, ja go słyszę w dżungli.
Side.
CT. Nie, czekaj tu.
Nie wychylał jeszcze. Mówiłem, żebyś nie wychylał jeszcze.
Dobra.
Kurwa mać, no.
Nie.
Nie wychylał jeszcze. Kurwa mać. No ty psie jebany, Boże jedyny, no.
CT.
No ty psie jebany, Boże.
Nad tobą.
Kurwa, ładnie. Prawie tak dobrze jak ja. Daniel.
Zazdrościsz.
Zraszuj go, zraszuj!
To jest AWP. Nice.
Tam się odkurwił.
Po lewej.
Mam idzie, masz typa. Gdzieś.
Wiem.
No, Daniel zabił typa.
Ja pierdolę.
Ja zabiłem dwóch z tego, bądź cicho.
Ja patrzę under. Patrz plecy lepiej.
A, no dobra.
Uwaga tu na te drewno.
Patrzę plecy. Plecy, Szymon!
No kurwa, co? Nie sprawdziłem, no.
Nic, tylko ci mówię.
Tu nie, nie, nie. No i po prostu, nie? 83 gościu z diglem w biegu, kurwa, strzela. Całą jebaną grę.
A nie? B, B.
Jest jeden dżungla jest, dżungla jest.
Mam go.
Dżungla jest, dżungla jest.
Oh my God! Inhuman reactions!
A pamiętajcie, że kurwa pierdolę to gówno.
B, moim zdaniem.
Dobra, słuchajcie, chodźcie może, a co?
Zamykając tam, nie?
O nie, nie wychylaj od razu, poczekaj, aż coś rzucą, jakieś rzeczy.
Jeden under.
No kurwa, czy ty słyszałeś, co ja mówię w ogóle?
No?
To po chuj rzucasz. Kurwa, no nie wierzę w to. Dobra, słuchajcie, jak tu Mołotow zejdzie, to musimy zraszować. Jeden z shotgunem podbiega.
Dżungla.
Ja muszę eko zagrać.
Idę na A, pod kurwa balkon. Tu se kurwa siądę dupą. W pałacach są. Wyskoczył mi kurwa head od razu.
Wyskoczył, wyskoczył.
Widziałeś, z czego mi wyjebał heada?
No, ogólnie jak dostajesz w nogi właśnie, to... Co idealnie pokazuje, jak oni strzelają. No i to działa, kurwa. Podskoczyłem i typa zabiłem, no. Tak trzeba grać. Nie no, bez kitu, jakbym nie podskoczył, bym go nie zabił. Wiesz czemu? Ja ci powiem czemu, bo oni strzelają po nogach, kurwa. Jak mu podskoczysz, to on już nie ma w co strzelać. Że on cię nie zabił, to jest cud.
Ej,
Bo to, co zrobiłeś, było bardzo głupie.
Nie, to było bardzo zajebiste, ziom.
<coughs> Kto do mnie dzwoni? <coughs> Słucham.
Siema, Daniel, nie mogę teraz rozmawiać.
<coughs> Teraz nie mogę gadać. <coughs> Do mnie mama dzwoniła.
I fear no man, but
Ta żydowska kurwa.
it scares me.
<laughs> No jak on nie umarł? Niech ten konkretny mecz się już skończy.
No dobra, niech ci będzie.
Kurwa, jest u góry.
Niestety nie udaje się go zabić.
Kurwa za wagon.
Dobra, 2 na 1 macie, musicie ten plant.
Dobra, gdzie?
No. 1 na 1.
Kurwa.
I uwaga na connect, uwaga na connect. Eee! Ta jeszcze raz ta taktyka, dobra, biorę nowe tym razem. Nie działa ta gra, nie działa. Nie, nie działa, nie. Teraz kurwa wybiegasz, rzucasz tam mołotowa gdzieś na sam koniec. Drabina i się wypina.
Wow, jest kurde na schodach na górze.
Na schodach? Dobra.
Zszedł.
Ta żydowska kurwa.